Cóż nam zostało? Trochę mówiliśmy o sprzęcie, trochę mówiliśmy o sprzęcie pancernym. Nie będę rozwlekał tego materiału na więcej niż 4 części, bo nikt go nie obejrzy, żeby mówić o haubicach, czy o marynarce, czy o BWP-ach. Mówiliśmy o kadrach, które są ważne. Teraz powiemy troszeczkę o strukturach i o infrastrukturze. Może zacznijmy od infrastruktury. Infrastruktura w Polsce była gwałtownie wyprzedawana przez cały okres wszystkich rządów, aż do pierwszej kadencji za drugim razem PiS-u. <clears throat> Aż do 2015 roku wyprzedawaliśmy infrastrukturę, co szczególnie widać w takich miastach na przykład jak Toruń, w którym nagrywam ten materiał. Obniżyło to nie tylko możliwości, że jakby de facto pozbawiło nas zdolności wprowadzenia łatwo przywrócenia zasadniczej służby wojskowej, zmniejszyło też ilość magazynów, zmniejszyło też ilość szkoleniowych poligonów. I w ramach, nie wiem, czy Państwo pamiętają takie hasło, silni w sojuszach, w ramach tego hasła sprowadziliśmy sobie na głowę Amerykanów, co oprócz różnych specyficznych wydarzeń w Bolesławcu, Toruniu czy we wszystkich innych miejscach, gdzie są Amerykanie, o których media w jakiś cudowny sposób nie mówią, a co przywołuje mi taką scenę z filmu Sicario, gdzie jeden z początkujących w danej służbie ludzi mówi, że jutro będzie to wszędzie w mediach, a drugi mówi nie, nie będzie nic na ten temat. No to właśnie tak jest mniej więcej ze zdarzeniami z Torunia, Bolesławca i innych miejsc. To tak na marginesie. To jest problem z perspektywy państwa pomijalny. Natomiast problemem trudnym do rozwiązania jest to, że Amerykanie życzą sobie szkolić się na CITO, na teraz. W związku z czym, bo oni po to tutaj są, w związku z czym mają priorytet w dostępie do poligonów, co wydłużyło i tak już dosyć długą kolejkę do poligonów polskich jednostek, utrudniło szkolenie polskiego wojska. Jakby tego było mało, kolejny problem, wybuchła wojna na Ukrainie, staliśmy się fabryką batalionów ukraińskich, których po 10 naraz jesteśmy w stanie szkolić. I no cóż, oni też się szkolą na poligonach. Co więcej, mogą się szkolić w sposób, o którym polscy oficerowie by tylko mogli pomarzyć, bo ochrona zwierząt, bo ochrona roślin, bo zagrożenie pożarowe, bo cokolwiek. My nie możemy, Ukraińcy na naszych poligonach mogą, Amerykanie w Polsce mogą. Taki przykład. Artyleria amerykańska strzelała spoza poligonu na poligon, co jest niezgodne z polskim prawem. Dla nich zrobiono wyjątek. Polscy artylerzyści oczywiście by o takim wyjątku mogli pomarzyć, żeby na większych dystansach ćwiczyć otwieranie ognia. A także infrastruktura pozostaje olbrzymim problemem, a do tego dołożyliśmy czwartą, piątą i bodajże szóstą dywizję. Można się w tym pogubić. Ja kiedyś zrobiłem materiał tutaj w fundacji na temat tego, jak dobrze by było, gdybyśmy nadal mieli 10 dywizji średnio wyposażonych, średnio, nie kiepsko, po prostu utrzymać zdolności, które mieliśmy w latach 90.
Ale nie chodziło o to, żeby mnożyć wodzów. Nie wiem, czy Państwo pamiętają, 10 lat temu w debacie publicznej a propos wojska była taka modna teza, że mamy za dużo wodzów, za mało Indian. Dobra zmiana, zjednoczona prawica tak zwana, 8 lat podkreślili <laughs> tą tezę na szczyty, które są niewyobrażalne tym, którzy byli oburzeni rzeczywiście słabymi proporcjami. Te proporcje oczywiście też wynikały z tego, że polska armia jest mobilizowana na czas wojny, chociaż nie szkoli rezerw. To jest kolejne kuriozum państwa polskiego, które nadal nie jest rozwiązane, bo musimy mieć ponad 100 tysięcy rezerwistów szkolonych rocznie, żeby to miało sens, a nie 16 tysięcy, tak jak jest teraz. I teraz, jeśli mieliśmy 3 dywizje i wyciągnęliśmy wyższych oficerów, żeby stworzyć dowództwo WOT-u i dowództwo kilkunastu brygad WOT-u, przy czym niektóre przez 2 lata w ogóle miały 200 ludzi zamiast 3-4 tysiące zgodnie ze etatem. Na ten temat będzie kolejny raport Fundacji Ad Arma, do którego wsparcia serdecznie zapraszam. Czyli wypłukaliśmy oficerów sztabowych z 3 dywizji, żeby zrobić WOT. Może to było potrzebne, natomiast z pewnością można było to zrobić lepiej, ale to jest materiał na osobny filmik. WOT. Mamy stworzoną 4. dywizję, która osiągnęła gotowość poprzez certyfikowanie dowództwa. Bez logistyki, bez pułku przeciwlotniczego, o którym pan generał Gromadziński w pewnym momencie w jednym wywiadzie powiedział, że będzie miał na wyposażeniu patrioty. Bardzo ciekawa teza, która pewnie się nie sprawdzi, no bo jest to niespójne wewnętrznie, nieistotne. Mamy tą 4. dywizję, o której mówiono, obchodzono nawet kolejną rocznicę jej gotowości, co jest kłamstwem wierutnym, bo tak jak mówię, certyfikowane było dowództwo, a to jest jednak różnica, czy mamy, nie wiem, zespół konstrukcyjny, czy mamy fabrykę, czy firmę budowlaną, która oprócz konstruktorów ma jeszcze wykonawców, tak? Wykonawców w dywizji dodatkowej czwartej brakuje. Jedna brygada, która miała być doformowana, jej brakuje, dodatkowe bataliony, bo przecież ta dywizja miała być za ciężka, miała mieć 16 batalionów liniowych. Jeżeli ktokolwiek analizuje sposób funkcjonowania dywizji, a to się nie zmieniło od ponad 150 lat, to brygada 16-dywizyjna, ciężka brygada z dużą logistyką, to jest po prostu za duża brygada, przepraszam, dywizja 16-batalionowa, ciężka, z dużą logistyką, to jest po prostu coś, co jest nieruchliwe, jest za ciężkie i jest trudne w dowodzeniu. O tym też materiały Fundacji Ad Arma były, w związku z czym tak naprawdę to powinny być dwie 8-batalionowe lekkie dywizje, lekkie w sensie mniejsze, tak? Dużo, dużo większa korzyść by była, gdybyśmy mieli dwie dywizje 8-batalionowe niż jedną dużą 16-batalionową, ale to było za mało dla pana Błaszczaka, pana wicepremiera jeszcze.
w dniu, jak to nagrywam, i postanowił zrobić piątą dywizję, a potem i szóstą dywizję i one mają być wszystkie 16-batalionowe, przy czym brakuje nam, czyli mamy mieć 6 dywizji, jedno dowództwo korpusu, co najmniej dwa, tak naprawdę trzy przy tej ilości powinny być dowództwa korpusu, a jeżeli weźmiemy pod uwagę to, że te dywizje 3 miałyby być ciężkie, to tak naprawdę i 4 dowództwa korpusów by się przydały, żeby można było tym sprawnie dowodzić. Ale nie ma sensu chyba się rozczulać nad tym, że mamy za ciężkie dowodzenie, zbyt ociężałe dywizje, bo ich po prostu nie ma i nie ma możliwości fizycznej posiadania 6 dywizji bez przywrócenia zasadniczej służby wojskowej, która oczywiście powinna być przywrócona po Bożemu, czyli z mężczyzn w wieku poborowym, czyli przed 25 rokiem życia, a nie przez dobrowolną służbę babć i dziadków, którzy będą dostawać przez miesiąc czy tam 12 miesięcy pieniądze za to, że będą udawać wojsko, a oficerowie będą udawać, że mają szeregowych. To jest oczywiście parodia, w związku z czym struktura, która teraz jest wprowadzona w wojskach lądowych, jest w oczywisty sposób wadliwa i niemożliwa do zrealizowania. I to nie tylko przez to, że brakuje nam ludzi, również brakuje nam sprzętu, brakuje nam zdolności remontowych, brakuje nam poligonów, brakuje nam koszarów, brakuje nam magazynów, brakuje nam zasadniczej służby wojskowej, która by rezerwy produkowała bez przerwy. Może ktoś być zwolennikiem PiS-u, to nie jest grzech, najwyżej duży błąd. Natomiast nie, 6 dywizji, nie jesteśmy w stanie ich teraz wystawić. Ja oczywiście chciałbym, żeby Polska miała 6 dywizji, raczej 9-batalionowych, a nie 16, bo to jest po prostu niewydolne. Natomiast nie mamy takich zdolności, jeszcze raz podkreślam, ani infrastruktura, ani sprzęt, ani magazyny, ani poligony, koszary, ani przywództwo, ani wystarczająca ilość oficerów, nie mówiąc o podoficerach i żołnierzach. To jest po prostu nierealne. Musimy zrobić strategiczny przegląd wojskowy z prawdziwego zdarzenia jako państwo. No i musimy się zastanowić, czy chcemy w ogóle mieć państwo, bo tak jak mówią ludzie zajmujący się innymi dziedzinami życia, no przecież głosami polskich europosłów przeszedł projekt, żeby przegłosować traktaty, zgodnie z którymi armii polskiej już nie będzie. W związku z czym może te rozważania to są wszystko marzenia ściętej głowy na temat czegoś, co nie będzie. Ale to jest oczywiście temat na zupełnie inny materiał. To, nad czym tu się tutaj pochyliliśmy, to to, że nie wystarczy chcieć, nie wystarczy tworzyć w Excelu pięknych struktur, chociaż wcale nie są piękne. Należy po prostu poważnie podejść do tego, na co nas stać, a nie marzyć o kolejnych wakacjach, które będą na kredyt A tak naprawdę i tak się nie zdarzą, bo będziemy musieli ogłosić upadłość.